Mezoterapia mikroigłowa. Czym jest ten zabieg, a przede wszystkim co należy mieć, żeby go wykonać? Możemy wykonywać zabieg albo dermapenem, albo rollerem. Przy y, pracy z dermapenem my mamy tą tkankę stymulować. Ruchy posuwiste są nieprawidłowe, a teraz dlaczego? Dlatego, że w przypadku ruchów posuwistych my będziemy tkankę szarpać, a rany szarpane skóry najgorzej się goją. I możemy wykonywać zabiegi takie jak Deep, Soft oraz Light.
Stan zapalny a technika Deep. O co chodzi z, z tymi stanami zapalnymi i techniką, techniką Deep?
Dokumentacja fotograficzna, co to jest i co nam to daje w pracy. Technika Light jest to technika, w której tak naprawdę nie będziemy robić żadnych zakłuć. Jeżeli chodzi o to, do jakiej głębokości, to tutaj bardzo płytko wprowadzamy produkt, bo jedynie w obrębie warstwy rogowej. Zabieg w wersji light jest bardzo delikatnym zabiegiem, który tak naprawdę możemy wykonywać przez cały rok. Zaczynamy najpierw od tego, że skórę musimy dokładnie umyć i przygotować. Następnie na całą skórę, jako taką pierwszą warstwę, nakładamy sobie produkt, który chcemy wprowadzić. Pracujemy prostopadle, absolutnie nie wolno przesuwać kartridżem, całym urządzeniem.
Technika soft jest to technika, w której nie ma zakrwienia.
Pracujemy na skórze nieznieczulonej. Do tego zabiegu lepiej będzie, jeżeli te zakłucia będą rzadsze. I pracujemy oczywiście kartridżem igłowym. Przytrzymujemy w każdym miejscu około trzy do pięciu sekund. Tutaj nie powinna się pojawiać żadna krew ani uszkodzenia skóry. Tutaj ma nie występować krwawienie. Mamy tylko i wyłącznie stymulować naskórek. Został wykonany cały zabieg właśnie w okolicach twarzy, delikatnie okolica oku i przy, do, przy okolicy ust. Jest to bardzo fajny moment, żeby nałożyć jakiś produkt, który chcemy, żeby się wchłonął. I taki zabieg, żeby uzyskiwać najlepsze efekty, warto jest powtarzać około między trzy a sześć osiem tygodni. Wtedy naprawdę już po trzech czterech zabiegach widzimy ogromną zmianę na skórze.
I technika D I P to będzie działanie chemiczno-mechaniczno-fizyczne, ale bardziej w kierunku mechaniczno-fizycznego.
Jeżeli chcecie robić dokładnie zabiegi, powinniśmy nałożyć znieczulenie do linii włosów i ono trochę powinno wchodzić we włosy. Wtedy możemy robić pod same włosy znieczulenie i ogólnie wtedy są bardzo dobre efekty, bo nawet pobudzamy odrastanie włosów. Nasze przyłożenie, czyli jak przykładam kadricz, to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt nachodzi jedno miejsce na drugie, czyli nasuwa się, tak jakby jedno nachodzi na drugie, dzięki czemu mamy dość intensywnie sfrakcjonowaną skórę.